Witajcie kochani, ja nazywam się Agata Meyer-Luters, jestem kreatorką projektu Dziko Rodzimy, który jest przestrzenią wsparcia w drodze do przywracania przyjemnego doświadczenia porodu. Zanim rozpocznę dzisiejszy filmik, chciałam Was serdecznie zaprosić na moją stronę internetową, która w końcu już istnieje i na niej możecie znaleźć szczegółowy opis tego, co Wam oferuję i jak mogę Was wspierać. Zajrzyjcie koniecznie na dzikorodzimy kropka p l. Słowem wstępu przypomnę również, że druga edycja grupowego przygotowania do porodu w ekstazie jest już w toku i toczy się bardzo dobrze. Natomiast kolejną edycję rozpoczniemy piętnastego listopada, więc jeśli jesteście zainteresowani, zainteresowane, zapraszam Was również na moją stronę i do opisu pod tym filmikiem, żeby zobaczyć szczegóły tego procesu. Natomiast w dzisiejszym filmiku chciałabym poruszyć temat, który myślę jest dla Was, jeśli przygotowujecie się do porodu, zwłaszcza jeżeli to jest Wasze pierwsze dziecko, temat, który bardzo Was nurtuje, czyli jak odczuwalne są i do czego można porównać tak naprawdę fale porodowe. Na początku chciałabym zaznaczyć, że fale porodowe w istocie, w takim niezaburzonym porodzie, który toczy się swoim naturalnym cyklem hormonalnym, gdzie kobieta może i pozwala sobie na wkraczanie na inne fale mózgowe, na te inne poziomy jej świadomości, wówczas fale porodowe nie są doznaniem bolesnym, wręcz mogą być doznaniem niezwykle przyjemnym, a czasem także i orgazmicznym. Dlatego często mówi się o tym, porównuje się fale porodowe do bardzo silnego bólu menstruacyjnego i nie jest to, to do końca tak naprawdę w istocie trafne porównanie, ponieważ zarówno ból menstruacyjny, jak i ból podczas porodu, spazmatyczne działanie mięśni macicy wynika ze stresu, wynika z tego, że zaburzony jest ten proces, więc to nie jest ta istota, ale faktycznie jeżeli pojawia się stres, jeżeli pojawia się jakieś zaburzenie, może być to doznanie bardzo podobne do, do skurczy macicy, wówczas skurczy patologicznych podczas doznawania okresu, tylko jest to o wiele bardziej zintensyfikowane. Natomiast tak naprawdę to, o czym ja chciałabym mówić teraz, to jest coś troszeczkę bardziej wykraczającego poza takie postrzeganie fali porodowej. Jest to bardziej coś, co holistycznie patrzy na nasze ciało i to, jak możemy przechodzić przez te fale porodowe i coś, co myślę bardzo, bardzo pomoże Wam zrozumieć Zrozumieć to, jaki to jest proces w całym naszym orga- organizmie, w który zaangażowane nie jest tylko doznawanie bólu czy niedoznawanie bólu, ale o wiele szersze spektrum naszego istnienia. I ja tak naprawdę powiem Wam, że do, do tego porównania doszłam już po <laughs> swoim ekstatycznym porodzie. Troszeczkę inaczej do tych fal porodowych podchodziłam wówczas, ale wówczas również czułam, że brakuje mi jakiegoś takiego porównania, żebym ja właśnie zrozumiała to jako doświadczenie, nie tylko jako doznanie, ale jako całe doświadczenie. I e, słuchajcie, gdzie wpadłam na to, do czego można to porównać? Bardzo ciekawe. Wpadłam na to e, na basenie ze zjeżdżalniami, dokładnie na termach maltańskich, na które uwielbiamy chodzić e, moją rodziną, żeby się relaksować. I tam są różne zjeżdżalnie. E, I te zjeżdżalnie i zjazd z tej najbardziej ekstremalnej zjeżdżalni spowodował we mnie, ja jestem oczywiście tak zafascynowana tą tematyką porodową, że po prostu niemalże każdy element życia do tego gdzieś tam porównuję i składam te puzelki. I zjechałam z tej naj, najszybszej zjeżdżalni i właśnie wtedy po, pomyślałam sobie, mam to. Wiem, do czego możemy porównać całe doświadczenie przechodzenia przez fale porodowe. Otóż słuchajcie, fale porodowe to jest właśnie doświadczenie bardzo podobne do zjeżdżania z, ze zjeżdżalni takich właśnie szybkich y, z wodą, też możemy do tego dodać wodę. Więc jeżeli byłaś kiedyś na basenie, to wyobraź sobie z takimi zjeżdżalniami, wyobraź sobie właśnie, że fala porodowa jest to doświadczenie, w którym przed którym generalnie jest poczucie jakiegoś rodzaju lęku, jakiegoś rodzaju um, oporu. I faktycznie ten opór, lęk będzie Ci towarzyszył cały czas, dopóki nie odpuścisz kontroli, dopóki po prostu nie zjedziesz z tej zjeżdżalni. Jeżeli nie zjedziesz z tej zjeżdżalni, to ciało będzie Cię pchało, żebyś zjechała, ponieważ Ty musisz zjechać z tej zjeżdżalni, po prostu nie masz innego wyboru. I ten ból, to, to, to parcie będzie narastało w miarę, jak Ty będziesz się bardziej temu oporować. Więc czasami e, właśnie ten ból wysyłany z ciała i to, że kobieta przechodzi przez fale porodowe z trudem, nawet nie wynika z tego, że nie ma warunków do tego, tylko sama wewnętrznie oporuje przed odpuszczeniem kontroli. Samo natomiast już wejście w tę falę porodową jest właśnie takim poczuciem um, odpuszczenia zupełnej kontroli, właśnie puszczenia ciała w tę zjeżdżalnię. Zjeżdżając ze zjeżdżalni mamy bardziej doznania cielesne wynikające z doznawania naszego ciała względem grawitacji, względem jakichś może bardziej takich doświadczeń zewnętrznych też trochę, które wpływają na nie. Natomiast fala porodowa jest tym doświadczeniem wewnętrznym, ale również jest po prostu w tym konieczne Odpuszczenie tej kontroli. I nawet e, tak jak przy zjeździe z tej zjeżdżalni, czyli pokonuję ten mój taki, to takie poczucie, że ojejku, boję się z tego zjechać, ale dobra, okej, okej, zjeżdżam, ua, i jadę. I dosłownie ja pamiętam dokładnie taki sam moment podczas mojego porodu z moim drugim synkiem, z moim synkiem, drugim już dzieckiem. Dokładnie pamiętam moment, gdzie właśnie gdzieś tam oporowałam trochę tym falom, gdzieś tam czułam, że jeszcze w to nie weszłam i pamiętam dokładnie moment, kiedy podjęłam tę decyzję, okej, akurat wtedy nie myślałam o zjeżdżalniach, ale powiedziałam, okej, ja w to idę, ja po prostu się wpuszczam w to na maksa, łącznie z tym, że mówiłam i, i wykonywałam faktycznie e, takie dźwiękowe efekty, które e, potem skojarzyłam z tym zjeżdżaniem ze zjeżdżalni, czyli mówiłam, tak, tak, dobra, je, je, okej, niech to we mnie zaistnieje, niech to, niech ja zjadę z tej zjeżdżalni. I ym, być może wyda Wam się to niewiarygodne, śmieszne i dziwne, ale uważam osobiście, że w ogóle myślenie właśnie o fali porodowej jak o tym, że ja zjeżdżam ze zjeżdżalni, jest niesamowicie um, pomocnym porównaniem. Po pierwsze, jeżeli wyobrazisz sobie, że masz w sobie opór, strach i jakiś naturalny lęk przed tym zjazdem i że to jest tylko kwestia podjęcia tej decyzji i potem już zjedziesz, potem już nie będziesz musiała nic robić, to Ci bardzo pomoże w to wskoczyć. Możesz sobie wręcz wyobrazić, że teraz zjeżdżamy ze zjeżdżalni. To jest niesamowicie pozytywne też wyobrażenie dla dziecka, które właśnie wykonuje ten ruch w pewnym sensie zjeżdżający w dół. To może mu bezpośrednio też pomóc, fizjologicznie uruchamiając pewne impulsy nerwowe, zjeżdżać w ten kanał rodny. Więc to jest bardzo dobre porównanie. Po drugie, kiedy wyobrazisz sobie, że zjeżdżasz, że odpuszczasz kontrolę, że tak jak zjeżdżając siłą grawitacji po prostu puszczasz swoje ciało, również puścisz swoje ciało, pomożesz tej fali przepłynąć przez twoje, przez twoje ciało. Kolejna też, kolejna też bardzo ważna rzecz. Zauważ, że jak zjeżdżasz, zjeżdżasz z tej nawet najtrudniejszej zjeżdżalni, to yy, mo-, jeszcze może drugi, trzeci raz nadal będzie dość taki ekstremalny, ale już czwarty, piąty, szósty i każdy kolejny już nie będzie taki trudny, bo już uff, poczujesz to, po prostu przestanie to być aż takie dla ciebie straszne. Oczywiście poród jest niezwykle żywiołowy i te zjeżdżalnie będą różne. Jedna będzie bardzo szybka, jedna będzie miała różne zakręty, jedna będzie trochę wolniejsza i tak jest, że faktycznie te fale porodowe, one się oczywiście intensyfikują w trakcie trwania porodu, ale również w trakcie tego trwania porodu nawet te bardzo intensywne mogą być przeplatane mniej intensywnymi. To jest niezwykle zróżnicowane doświadczenie, idealnie dopasowane do tego, co dzieje się z Twoim dzieckiem, ile Ty masz energii, jak Twój organizm musi odpocząć. Zauważ również, że yy, Że właśnie to poczucie lęku przed tym zjazdem z tej zjeżdżalni, poczucie lęku przed puszczeniem się w tę kolejną falę, falę porodową zawsze kończy się satysfakcją. I u mnie też tak było, że zawsze mm, wypuszczenie każdej tej fali porodowej kończyło się takim, o, w sumie to było, to było o wiele lżejsze niż ten mój jakiś tam lęk, zanim ta fala się zaczęła. Jest taka satysfakcja, wow, przeszłam przez to i w sumie nie było tak strasznie. Więc y, poczułam, że to jest niezwykle trafne porównanie. Bardzo też pomocny w tym porównaniu będzie motyw głosu i motyw tego w ogóle, jak oddycham. Jeżeli ja faktycznie sobie wyobrażę, że jestem na zjeżdżalni, że zjeżdżam w dół, często na zjeżdżalni mamy taki odruch właśnie takiego wow, właśnie wypuszczenia powietrza, pozwolenia sobie na rozluźniający wydech, wypuszczenia głosu. To jest bardzo pomocne do tego, żeby energia faktycznie przepływała w dół i żeby wszystko się w naszym ciele otwierało, no bo jest to już nawet udowodniony fakt naukowo, że przestrzeń naszej krtani, tutaj naszej, naszych ust jest bezpośrednio powiązana z układem rozrodczym, czyli jeżeli ja będę o, otwierać się, mieć uczucie zjazdu, to tutaj również wszystko będzie otwierać się i mieć uczucie zjazdu. Będziemy w tym doświadczeniu też właśnie wspierać dziecko, które też, tak jak powiedziałam, niejako zjeżdża z takiej, z takiej zjeżdżalni. Wszystko będzie się tam o wiele prościej um, poszerzać, otwierać e, i odpuszczać tak naprawdę kontrolę. Więc, więc fala porodowa, tak jak powiedziałam, w tym doświadczeniu um, spazmatycznym wynikającym z naszego stresu i oporu, faktycznie daje takie doznanie bardzo intensywnego um, doświadczenia, które będziecie kojarzyć z um, doświadczenia miesiączki. Natomiast to jest, tak jak powiedziałam, skurcz spazmatyczny i on jest zupełnie innym doznaniem, kiedy się odpuści tę kontrolę, kiedy się przełamie ten stres, również ten stres przed bólem, on będzie nas, stres przed doznaniem bólu będzie stwarzał opór, który ten ból będzie powodował. Więc ym, bardzo często też zgoda na ten ból będzie informacją, ja się na niego zgadzam i ja się go nie boję i on się będzie rozpuszczał. I kiedy się to rozpuści, kiedy te fale porodowe są pulsacyjne, płynne, przepływające, one są po prostu intensywnym doznaniem w ciele. I tutaj tak naprawdę ciężko mi jest <laughs> znaleźć porównanie na, na to, czym, czym to doznanie jest. To jest. To jest bardziej doznanie tak naprawdę, które skupia uwagę na tym, żeby przejść przez to w pełnej takiej żywotności, w pełni oddechu, Jest to jakiegoś rodzaju wysiłek, na pewno też kojarzę to jako, jako faktycznie wysiłek, tylko wysiłek taki, który nie wynika z mojej akcji, tylko ta akcja się po prostu toczy we mnie, czyli to nie jest jak robienie przysiadów, że, gdzie ja decyduję o tym, że robię te przysiady, ale na podobnej zasadzie muszę temu wysiłkowi towarzyszyć, jeśli chodzi o mój oddech, żeby dodawać tym mięśniom energii. I to jest bardzo ważne, żeby faktycznie ten oddech był bardzo miarowy, pogłębiony, skupiony też na wydechu, żeby rozluźniać ciało. I to przychodzi naturalnie, jeśli jesteśmy rozluźnione i wsłuchane w ciało, to naturalnie będziemy po prostu towarzyszyć temu z głębokim, uwalniającym wydechem i odpowiednio głębokim, naturalnie, swobodnie pojawiającym się wdechem. Natomiast samo już doznanie fal porodowych związanych z wypieraniem już dziecka, wydostawaniem się dziecka, tutaj to też może jest temat na trochę inny filmik, ale jest to doznanie, które często kobiety spodziewają się uczucia w obrębie pochwy, natomiast jest to doznanie, które się odczuwa bardziej z przestrzeni odbytu. Dziecko naciska tak intensywnie na, na tę przestrzeń również odbytu, że to jest doświadczenie niezmiernie podobne do wypróżniania się, tylko jest to o wiele bardziej intensywne. Wiele kobiet jest zaskoczonych tym doznaniem. I to zaskoczenie też wynika z tego, że naturalnie, kiedy my odczuwamy potrzebę wypróżnienia się, zrobienia kupy, czujemy się skrępowane. I bardzo często kobieta się zamyka, ponieważ się czuje podświadomie skrępowana. Zazwyczaj jest otoczona innymi ludźmi i chce ten akt podświadomie zatrzymać. Czasami też to jest tak intensywne doznanie, że właśnie zamiast puścić się na tej zjeżdżalni, próbujemy to jakoś skontrolować. To wszystko wynika z naszego umysłu i z naszego takiego ludzkiego, cywilizowanego podejścia do doznań z ciała, bo musicie zauważyć, że nasze życie generalnie polega na zaprzeczaniu doznań cielesnych i yy, im częściej na etapie ciąży świadomie zaczniesz budować relacje z ciałem, zaczniesz pozwalać dochodzić mu do głosu, tym prościej będzie Ci doświadczyć tego w porodzie, a poród jest właśnie doświadczeniem cielesnym, jest przemawianiem ciała do Ciebie. Musisz mnie poczuć, musisz mnie poczuć, bo jak mnie nie poczujesz, to ja nie będę w stanie się po prostu otworzyć. I tym bardziej jest to dyskomfortowe i ewentualnie bolesne, kiedy my tego ciała nie chcemy poczuć, kiedy nie zgadzamy się na intensywność tych doznań. E, Więc, więc to doświadczenie też właśnie wychodzenia już, wydostawania się z dziecka jest, jeżeli też poród jest niezaburzony, to ono jest krótkie, wówczas pojawia się ten odruch Fergusona, fetal ejection reflex. Jest to wtedy krótkie, ale niezwykle takie wszechogarniające i intensywne doświadczenie.
które oczywiście może wywołać jakiegoś rodzaju szok, stres, no bo, no bo jest to po prostu tak intensywne, a my nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, do takiego aż przepływu, przepływu tej energii, ale wszystko jest kwestią właśnie zjechania na tej zjeżdżalni. Wszystko jest kwestią pomyślenia sobie, że, że ten opór, te, ten dyskomfort wynika z tego, że ja trzymam się tej rurki przed tym zjazdem i jeszcze inni mnie pchają z tyłu, bo chcą już zjechać, to ciało cię pcha i możesz sobie faktycznie wtedy wyobrazić, puszczam się na tej zjeżdżalni i po prostu zjeżdżam. Nawet możesz wykonać taki ruch i wyobrazić sobie, że jadę. Jadę i odpuszczam kompletnie kontrolę i poddaję się tym siłom natury, tym na zjeżdżalni tej grawitacji, a w porodzie tej sile wewnętrznej, która przeze mnie przechodzi. Bardzo polecam Wam tę wizualizację, te porównanie. Mam nadzieję, że jest ona dla Was cenną inspiracją i że wesprze Was w porodzie, żeby po prostu ten opór nie stw-, nie stwarzany był przez Was wewnętrznie, tylko żebyście mogły faktycznie podążać za tą energią w ciele. Zapraszam Was, słuchajcie, do śledzenia moich social mediów, gdzie jestem niemalże codziennie i staram się wysyłać Wam jak najwięcej inspirujących treści. No i widzimy się, myślę, w jakimś kolejnym ciekawym filmiku również na YouTubie. Do zobaczenia, pa!